Produkty albo produktami, które będą ulegały szybszej biodegradacji, bądź też w ogóle ich eliminowanie. I na przykład w wyniku wprowadzenia tej uchwały co pół roku prezydent miasta Ostrołęki musi przedstawiać radnym takie sprawozdanie, co zrobił on jako prezydent w urzędzie i co zrobiły poszczególne jednostki miejskie, czyli szkoły, przedszkola i inne zakłady, aby ograniczyć właśnie wykorzystanie tego plastiku. No i na przykład po wprowadzeniu tej uchwały w mieście, w Urzędzie Miasta zniknęły wszystkie plastikowe kubki. Nie ma już teraz plastikowych kubków w ogóle. Zostały ustawione na korytarzach na poszczególnych piętrach dystrybutory z wodą, tak? Czyli też miasto już nie dokonuje zakupów w przetargach czy też zamówieniach, wiecie, całej tam palety zgrzewek wody i tak dalej. Więc wszystko teraz są dystrybutory z ciepłą, z zimną i nawet niektóre mają gazowaną wodę, więc można sobie wtedy podejść. Tak samo pracownicy wtedy już nie korzystają z tych plastikowych butelek, tylko sobie podchodzą, nalewają do dzbanka tyle wody czy tam do czajnika, ile im potrzeba i sobie gotują. No inną też zmianą jest to, że właśnie na sesjach Rady Miasta też już nie ma, wcześniej były plastikowe kubki i tak dalej, więc to i woda, i to zostało tak naprawdę już mogę powiedzieć, że od 3 lat w ogóle nie ma takiego czegoś na sesjach Rady Miasta. Jeżeli chodzi o inne te spółki miejskie, no to też tutaj pojawiły się te dystrybutory. Jeżeli na przykład już firmy, znaczy te spółki miejskie organizują jakieś przetargi na zamówienia, no to zamawiają jakieś tam ekologiczne te kubki papierowe, które można ponownie później wykorzystać. Szkoły też bardzo chętny był odzew szkół, jeżeli chodzi o przeprowadzenie, udział w tej akcji Ostrołęka wolna od plastiku, bo w ramach tego projektu no szkoły też zaczęły już powoli wycofywać właśnie z takiego bieżącego wykorzystywania plastiku, wszelkiego, wszystkich rzeczy, które są zrobione z plastiku. No i też niewątpliwie szkoły podjęły taką akcję bardziej edukacyjną. Mamy wiele, bo też w sprawozdaniu, to sprawozdanie oczywiście można znaleźć na stronie Urzędu Miasta, w Biuletynie Informacji Publicznej. Jak ktoś by był z Was ciekawy, to można sobie przeczytać właśnie, jak poszczególne szkoły co wprowadziły, jeżeli chodzi o ochronę środowiska. No i właśnie w tym zakresie szkoły też bardzo mocno postawiły na edukację ekologiczną, różnego rodzaju organizują konkursy właśnie, które mają na celu uświadomić właśnie to, żeby to jednak te proekologiczne zachowanie już od tych najmłodszych lat kształcić, bo to wiecie, im czym skorupka nasiąknie za młodu, prawda, to później no, te postawy będą inne. To i tak już można zaobserwować, że następuje pewnego rodzaju zmiana pokoleniowa w tym zakresie. Też wy już jako młodsi jesteście trochę bardziej świadomi na temat tego, że no, jeżeli się negatywnie postępuje w zakresie właśnie tej ochrony środowiska, no to te skutki, powiem tak, te wszystkie zmiany klimatyczne, do których dochodzi na świecie, a dochodzi, bo to jest udowodnione naukowo, to nie są jakieś tam, wiecie, teorie spiskowe, to są fakty udowodnione przez wieloletnie badania naukowców, no i ten generalnie klimat nam się ociepla. No i tak naprawdę każdy z nas sobie może zadać pytanie, przecież to nie od nas zależy, tylko od tych wielkich fabryk i tak dalej, i tak dalej. To tak naprawdę nie jest prawda, bo suma działań każdego z nas w perspektywie globalnej no, powoduje to, że właśnie te zmiany klimatyczne zachodzą, bo jeżeli my na przykład gdzieś tam wyrzucimy tą butelkę z plastiku, no to gdzieś tam ktoś gdzieś wyrzuci. Jeżeli to nie jest segregowane, to po pierwsze albo się odkłada, ileś, rozkłada ileś tam set lat w ziemi, a w krajach na przykład tych Azji po prostu te śmieci są wyrzucane i one później lądują w morzach i oceanach, no, które też w jakiś sposób później wpływa na faunę i florę tychże zbiorników wodnych, no, chociażby zanikanie rafy koralowej w Australii jest tego dobrym przykładem, czy też no, mikroplastik, który gdzieś ląduje w tych morzach i później, no też tak naprawdę, może też do końca o tym nie wiecie, ale na przykład jeżeli pijemy wodę z butelki, to też są śladowe ilości mikroplastiku, tak? No one nie są tak widzialne gołym okiem.